Formatowanie pliku ze stanami magazynowymi. Witam w tutorialu, w którym dowiesz się, jak poprawnie sformatować plik z listą inwentaryzacyjną Twoich stanów magazynowych. Pod koniec tego filmiku instruktażowego będziesz potrafił stworzyć taki plik z poprawnie sformatowanymi kolumnami oraz zapisać go w poprawnym formacie. A więc do dzieła! Zaloguj się na swoim koncie użytkownika BearingNet i przejdź do zakładki Inwentarz. Kliknij na przycisk Ściągnij. Na podanego na koncie maila dostaniesz wiadomość wraz z szablonem gotowym do uzupełnienia o Twoje stany magazynowe. W skrzynce mailowej wiadomość od BearingNet będzie miała tytuł Lista Twoich produktów na BearingNet. Otwórz maila i zapisz na dysku załącznik. Możesz teraz edytować ten plik, otwierając go w jakimś arkuszu kalkulacyjnym. Ja zrobię to w Microsoft Excel. Po otworzeniu programu proszę przejść do ikonki Windows i z rozwijanej listy kliknąć na Otwórz. Następnie znaleźć na dysku zapisany wcześniej plik z listą Państwa produktów. Jeżeli plik nie wyświetla się, proszę zaznaczyć opcję Wszystkie pliki na rozwijanej liście typów plików, które możemy otworzyć. Proszę się upewnić przy wczytywaniu pliku, że w pierwszym oknie opcja Delimited jest zaznaczona i kliknąć Następne. W kolejnym oknie upewnij się, że opcja Tab jest zaznaczona. Kliknij na OK. Gdy plik otworzy się w poprawnym formacie, możesz zacząć go edytować. Górny rząd arkusza zawiera ważną informację, która mówi naszemu systemowi, kim jesteś. Komórka C1 powiadamia system, czy chcesz zamienić całą swoją listę na BearingNet, czy też ją uaktualnić. By zamienić całą listę, wpisz 1. Jeżeli jednak chcesz dodać coś do istniejącej listy, wpisz 0. Następne trzy rzędy zawierają pomocne informacje, które pomogą Ci w poprawnym wypełnieniu reszty tabeli. Rząd piąty ma nagłówki kolumn, które są w kolejności, w jakiej później wyświetlają się w wyszukiwarce BearingNet. Pole z ceną oraz pola niestandardowe 1 do 3 są opcjonalne. Jeżeli masz swoją listę inwentaryzacyjną w innym arkuszu kalkulacyjnym, możesz go importować do szablonu BearingNet. Dzięki temu system AutoUpload BearingNet nie będzie miał problemu z przeczytaniem Twojego pliku. Kiedy skończysz edytować swoją listę z asortymentem, gotowy plik zapisz na komputerze. W tym celu kliknij na ikonę Windows na górze po lewej, kliknij Zapisz jako. Wybierz rozszerzenie TXT z opcją spacji tabulatorowych, dzięki czemu kolumny będą widniały oddzielnie. Dziękuję za obejrzenie przewodnika Twój inwentarz. W razie jakichkolwiek pytań proszę kontaktować się poprzez e-mail podany na ekranie.